Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
W studiu Radia Gdańsk Piotr Nowak, trener Lechii Gdańsk, rozmawia Włodzimierz Machnikowski.
Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
No zaczniemy od tego, o czym rozmawialiśmy przed momentem w kuluarach. Niesamowita rzecz. Zgłasza pan kandydaturę Grzegorza Kuświka do reprezentacji Polski.
Nie, uważam, że, że Grzegorz, odkąd się poznaliśmy, naprawdę zrobił wielkie postępy. Poza tym no, tą grę swoją urozmaicił i um, ma wszystko, co, co potrzebuje rasowy napastnik reprezentacji. Um, strzał, kiwkę, wejście, rozegranie piłki, także no, uważam, że, że sztab szkoleniowy trenera, trenera Wałki powinien zwrócić uwagę na niego.
Tylko że na jego pozycji gra Robert Lewandowski niestety.
No jest Robert Lewandowski, jest Arek Milik, ale tak poza tym tego trzeciego tak naprawdę nie ma, także na pewno, na pewno jest to szansa dla niego i zobaczymy, jak się sprawa rozwinie.
Nie mamy nic przeciwko, żeby Jakuba Wawrzyniaka wsparł w formacjach ofensywnych Grzegorz Kuświk. Pa...
No fajnie by było, jakby było ich czterech, także czterech muszkieterów.
A dokładnie. A rozmawialiśmy wcześniej i zasugerowałem, że to w pana rękach losy Sebastiana Mili i Sławomira Peszko. Pan tajemniczo stwierdził, że to wszystko w nogach i głowach piłkarzy, ale dał pan im szansę na e, Łazienkowskiej. Zagrali obaj przeciwko Legii. Sławek troszeczkę słabiej, Seba bardzo dobrze.
Zagrali bardzo dobrze, o, obaj zagrali. No nie możemy zapomnieć, że, że Sławek e, miał udział przy bramce. Wcześniej, wcześniej tą sytuację wybronił, praktycznie była bramka po główce Nikolicza. Ta bramka zmierzała, ta piłka zmierzała już do bramki, także wybił ją z linii bramkowej. No, potrzebujemy takich, takich piłkarzy, którzy no, są zadaniowi, że, że pewne rzeczy naprawdę, naprawdę zrobią dobrze i pomogą zespołowi. No, nie muszą być flashy, nie muszą być, e, pokazując się z jak najlepszej strony tylko dla siebie. Sławek wykonał fantastyczną pracę zespołu. No, Seba zagrał bardzo dobrze, bardzo mądrze przede wszystkim i operował piłką szybciej i widać było, że, że rozumie się i z Michałem Chrapkiem, i z Miloszem Krasiciem, także oni tu zasłużyli na to, żeby zagrać na Łazienkowskiej i zagrali bardzo dobrze.
Ma pan także świetną prasę. Drużyna remisuje w centralnej prasie, między innymi w poniedziałek po meczu z Legią w centralnej wyborczej. Peanę na pana cześć. Chodzi o powiew świeżości myśli trenerskiej, o słynnym systemie trzy pięć dwa piszą i ta ultraofensywna taktyka przeciwko Legii, że nikt tak nie zagra, tylko Lechia Nowaka. Jak pan to znosi?
Wie pan jak w dawnych czasach trener Górski mówił, ja nie wiem, ja nie gram. Także y, ja nie gram, oni grają. Oni są wykonawcami tego, co, co sobie założymy, co, co sobie nakreślimy i no, wykonają, wykonują tą pracę fantastycznie. Także jestem bardzo zadowolony z tego, że ta gra im sprawia radość, że, że widać, że to się zazębia, że jest to zespół, który, który no, może coś osiągnąć w tej lidze i ta grupa naprawdę się scaliła i widać, że Jest to prawdziwy zespół.
Kiedy Waldemar Fornalik po Euro dwa tysiące dwunastym zostawał selekcjonerem reprezentacji Polski, jego głównym kontrkandydatem podobno był Piotr Nowak. Teraz spotkacie się panowie na placu boju. On jako trener Ruchu, a, a pan jako trener Lechii.
Mhm.
Potwierdzi pan, że, że, że tamten wybór, za którym stał, to wszyscy wiedzą, Antoni Piechniczek, to była jednak pomyłka. Widziano pana wtedy, przyjechał pan do Polski i podczas Euro pojawił się pan na stadionie.
Tak. Ja byłem, byłem, byłem na, na stadionie, byłem na meczu bodajże Niemcy-Włochy w półfinale Mistrzostw Europy, ale to była wizyta kurtur-, kurtuazyjna, nie było żadnych rozmów z Polskim Związkiem Piłki Nożnej. A mówię, te, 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 te moje nazwisko się przewijało nie tylko wtedy, ale również i wcześniej. No, są spekulacje medialne, są powiedzmy i, i te nazwiska wyrzucane są jak z maszyny bębna, maszyny losującej, także no, uważam, że fajnie to było, ale, ale nic takiego powiedzmy poważnego na pewno się w tym czasie nie, nie zdarzyło, żebym został trenerem reprezentacji. Jeśli miałbym zostać, to bym został.
A jeżeli skończy się już ta era Adama Nawałki, bo my nie jesteśmy Niemcy, nie jesteśmy Włochy, gdzie?
Za daleko. Możemy się skupić na sobotnim meczu. <laughs>
Bardzo proszę, jak zagramy z Ruchem, wynik zero zero, premiuje ich, a nie nasz, to my go, ten wynik musimy zmienić.
No tak, no zdajemy sobie sprawę z wagi tego spotkania. No, tutaj z tego miejsca chciałbym wszystkich naprawdę serdecznie zaprosić na ten mecz, bo, bo jest to ważne. Ten doping widzieliście, no, widzieliśmy sami, czuliśmy go w Warszawie, czujemy go na, w każdym, w, w każdym meczu, w który gramy na naszym stadionie. Także jest, jest to bardzo ważne spotkanie dla nas wszystkich i, i no, zdajemy sobie sprawę z wagi tego spotkania, ale zdajemy sobie również sprawę z naszych możliwości i umiejętności, także na pewno będzie nam ciężko. Rozmawialiśmy również na temat, jak ten mecz może przebiegać, bo pewne scenariusze sobie musimy już nakreślić i musimy być na wszystko przygotowani. Musimy być cierpliwi, musimy grać mądrze, szybko, w miarę składnie, operować tą piłką, żeby, żeby, żeby mieć, żeby mieć tę sytuację i tę sytuację wykorzystać. Czy to będzie pierwsza minuta, czy dziewięćdziesiąta, każdą sytuację, z którą stworzymy, musimy, musimy tak z zimną krwią wykorzystać.
Ale zachowuje pan taki amerykański luz w tym wszystkim, bez histerii. Nie ma czegoś takiego, że w wieczorem w sobotę świat może się skończyć, jeżeli Lechia nie wygra z Ruchem.
Świat się nie skończy, ale na pewno, na pewno by było fajnie, że, żebyśmy te, to w sobotę świętowali, że jesteśmy w grupie mistrzowskiej, że coś fajnego zrobimy, zrobiliśmy i patrzymy w przyszłość.
Grał pan w Bundeslidze, to spójrzmy w przeszłość, oswajał potem przez lata z amerykańskim stylem życia. Które cechy tej kultury piłkarskiej, tej mentalności wdraża pan w Lechii?
Nie można się skupić na jednym czy na drugim. W każdym, w każdym tym kraju, w którym grałem, są, są rzeczy, które, które na pewno mi się przydają tutaj w, jako, jako trenerowi, jako człowiekowi, bo, bo mówię, byłem w różnych krajach, wiele, wiele czasu spędziłem za granicą i trzeba się w ten, we wszystko wkomponować i, i zaadoptować. Także A uważam, że, że nie ma prostej recepty. Jesteśmy, jesteśmy Polakami, wiemy, wiemy na, na czym stoimy jako zespół, wiemy <clears throat> jak to zbudować i, i no w tym, w tym, w tym kierunku idziemy.
To żeby nie było za słodko, yy, słowo o dwóch piłkarzach, którzy są, zdaje się, nazbyt aktywni na portalach społecznościowych. Portugalczyk Flavio Paixão po przegranym meczu Benfiki Lizbona w Monachium z Bayernem o arbitrze tego spotkania Szymonie Marciniaku napisał tchórz i pajac. Wydaje się to mało roztropne, zważywszy, że sędzia Marciniak będzie nam gwizdał w sobotę.
No tak, tak jak powiedziałem wczoraj na konferencji prasowej, postępowanie Polskiego Związku Piłki Nożnej się toczy. Flavio przeprosił sędziego Marciniaka. Sędzia Marciniak się z nim spotka jutro, już jutro, także na pewno jeszcze, jeszcze ze sobą porozmawiają. A sprawa, temat jest dla mnie zamknięty, także tutaj, tak jak mówię, no, musimy uważać na to, co, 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 co piszemy, czy na portalach społecznościowych, czy, a, czy takie rzeczy, które wychodzą później w publikacjach, żeby, żeby być no, bardziej odpowiedzialnym.
Czyli takich klubowych sankcji wewnętrznych nie będzie. Czekamy na to, co, co związek.
Na razie mamy mecz, który jest ważniejszy od wszystkiego tego innego, co, co, co nas zajmuje w tej chwili.
To jeszcze jeden piłkarz, który prawdopodobnie w tym meczu nie zagra. Nazywa się Gerson, brazylijski obrońca, pewniak w składzie, zanim drużynę przejął trener Nowak. Co mam zrobić, skoro mnie nie lubi? Napisał na Instagramie. Domyślamy się, że to o trenera chodziło.
<laughs> Dlaczego o mnie? <laughs> Dlaczego o mnie? No nie wiadomo. Nie, jest to tak,
Podopisał: ostatni miesiąc w Polsce, nowe wyzwania, nowy sen, wyjeżdżam stąd, między wierszami napisane.
no, między wierszami można sobie wszystko napisać, ale no, nie, nie, nie chciałbym tego traktować osobiście, bo, bo tak jak mówię, jeżeli przyjdzie do mnie i powie, że jest niezadowolony, że nie chce tutaj być, że chce wyjechać i pójdzie z tym do prezesa również, bo, bo prezes będzie władny w decyzjach, jeśli chodzi o, o również zawodników. Także tutaj, tutaj sprawa dla mnie jest jasna. Także jeżeli dostaniemy sygnał od niego, że tak jest, jak jest i, i, i tak uważa, no to no, szkoda tylko, że, że takie rzeczy wychodzą dwa dni przed meczem. No nie wiem, może ktoś go nie lubi, może w mieście, może, może jakaś ekspedientka w, w sklepie, także tutaj, tutaj nie skłaniałbym się, powiedzmy, nie, nie brałbym tego osobiście.
Ale on ma ważny kontrakt jeszcze i gdy sugeruje, że za miesiąc opuszcza Polskę, to to jest decyzja nie jego, tylko klub ewentualnie będzie mógł dać mu wolną rękę rozwiązać kontrakt. Pan...
Ja nie, nie, nie spekuluję. Mówię, jeżeli dostaniemy taki sygnał, to się wtedy tym zajmiemy.
Polityka bramkarska, także bardzo oryginalna, jeśli chodzi o, o pana decyzję. Najpierw po dwa mecze kolejno zagrali Maric, Budziłek i Sawicz, a teraz do drużyny przywraca pan Mateusza Bąka, ikonę Lechii, trzydziestotrzyletniego piłkarza, który od listopada trenował z rezerwami.
Wie pan, ja się wczoraj zastanawiałem, bo, bo nawet po, po tej konferencji prasowej. I patrzy się również na zespół narodowy, bo zespół narodowy jest naszą, powiedzmy, taką wizytówką. I, i na dzisiaj kto jest pierwszym bramkarzem w reprezentacji tak naprawdę?
No, Łukasz Fabiański.
Czy, a kto ostatnio bronił?
Wojciech Szczęsny ostatnio piłkę.
<laughs> I kogo jeszcze mają?
<laughs> No i jeszcze bardzo solidny Boruc Artur.
W za... Także, także tak, także ja mówię, to ta pozycja się nie wyklarowała i, i w reprezentacji, i u nas na tyle, żeby powiedzieć, że ten akurat w tym momencie będzie najlepszy. E, nie ma jednego, ten powiedzmy, ta różnica pomiędzy nimi jest minimalna i, i te, te rzeczy, które, które decydują, powiedzmy, kto będzie z nich bronił, decyduje takie małe, małe niuanse, które, które wyłapujemy, staramy się wyłapać w ciągu tygodnia. Stan ich mentalny i przygotowanie do meczu i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie czynniki decydują o tym, że podejmujemy taką, a nie inną decyzję, bo tak jak mówię, ta różnica pomiędzy nimi jest, jest minimalna. Ale cieszę się, że, że Mateusz do, do, dołączył do nas, bo przez te ostatnie trzy miesiące się nie widzieliśmy, zaczęliśmy ze, ze sobą rozmawiać, zaczęliśmy, zacząłem to obserwować i naprawdę fajnie. Także na przyszłość na pewno jest to jakaś alternatywa.
Tym bardziej, że jeśli chodzi o bramkarzy, to tutaj nie jest to słaba pozycja z perspektywy drużyny, bo, bo te gole niestety one są kluczowe dla końcowych wyników. To są te wygrane mecze, które kończyły się remisami, ale trudno im cokolwiek zarzucić. Tym bardziej, że na przykład Milinkowicz-Savic to szczęście.
Brawo, tak.
To jest też ważne, żeby bramkarz w czepku chodził.
No, trzeba mieć troszkę szczęścia na tej pozycji na pewno. Jest, jest również, trzeba wziąć pod uwagę to, że gramy bardzo ofensywnie, że tych strzałów nie ma, że, że no, ci bramkarze praktycznie stoją przez dłuższy czas na, na, na swoim polu karnym. Ta piłka do nich nie dochodzi, chyba że jak dojdzie, no to zagrają tylko nogą na lewo czy na prawo. I, i jest naprawdę im ciężko czasami się skupić na tym jednym momencie, który jest najważniejszy. No, na Legii było inaczej, bo te sytuacje były. I Wania naprawdę bronił bardzo dobrze, miał troszkę szczęścia, my mieliśmy wszyscy troszkę szczęścia, także uważam, że, że akurat w tym meczu jutrzejszym już, już tą pozycję jest, mam nadzieję, że już będzie na, na sto procent taka, jaka powinna być.
To może niech zagrają tak jak Manuel Neuer, wtedy będziemy mieli cztery pięć dwa taką taktykę. Niech oni wychodzą.
<laughs> Być może, być może to jeszcze usprawnimy.
W związku z tym, że zna pan dobrze niemiecką piłkę, ostatnio namieszał taki zespół, no kiedyś mistrz Niemiec, ale generalnie z perspektywy Europy maluczki. Wolfsburg wyrzuci z Ligi Mistrzów, pańskim zdaniem, Real Madryt?
No, będzie im bardzo ciężko. Będzie im bardzo ciężko na, na, na Santiago Bernabéu w Madrycie. Uważam, że Real zrobi wszystko, żeby ten mecz wygrać w takim rozmiarze. Jeżeli nie po dziewięćdziesięciu minutach trzy cztery zero, to
Może być taki wynik.
a może, mogą, może być dwa dwa i później dogrywka i tak dalej, i tak dalej, ale będzie im bardzo ciężko.
Benfica Lizbona z Bayernem Dobrze prezentowała się na Allianz Arena. Ma szansę u siebie? Tylko jedna bramka do dorobienia.
Wie pan, wszystkie te mecze są w tej chwili e, bardzo wyrównane i bierze się to również z tego, że, że, że zmęczenie materiału następuje, no bo, bo, bo grają ci, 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 ci panowie, ci piłkarze grają co trzy dni. E, Dochodzą do tego mecze reprezentacji, dochodzi stres, teraz dochodzi euro, każdy, każdy patrzy również na to, także tych meczy jest coraz więcej i, i no, w pewnym momencie to, to ciało nie wytrzymuje, także te mecze będą otwarte, do końca się będzie decydować, kto zagra i w półfinale Ligi Europy i w półfinale Champions League.
Barcelona obroni się w rewanżu z Atletico? Króciutko jeszcze?
Tak.
A, to wszystko jasne. Czy Lechia zagra w czołowej ósemce Ekstraklasy?
Mam nadzieję. Jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie zapraszam, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo ważne spotkanie dla nas wszystkich i mam nadzieję, że wspólnie będziemy tutaj świętować. Po godzinie dwudziestej w sobocie, w sobotę będziemy świętować, no, świętować, no, wejście do grupy mistrzowskiej, bo jest to dla nas bardzo ważne.
Pojemność stadionu tylko czterdzieści jeden tysięcy. Dla tych, dla których zabraknie miejsca, przewidzieliśmy radiową relację na żywo od godziny siedemnastej.
Super.
Słyszymy się ze stadionu Energa Gdańsk.
Super.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Rozmowa kontrolowana.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.